The color of my dreams are green and blue and yellow. I wanna feel the heat in Rio de Janeiro.
Siemano, z tej strony Tros. Dzisiaj wam pokażę, jak zbudować łóżko dwupiętrowe. Wiecie, jakie fajne, nie? Dobra, spokojnie. Lecimy. Z tą koksem, bo zaraz jadę szybko. Dobra, potrzeb- potrzebujemy dwie gąbkę, drabinki, deski dębowe, ale albo jakie chcecie, i dwa łóżka. Dobra, odstęp od ściany. Kładzimy łóżko, zbijamy to. Kładzimy drugie łóżko. Potem dajemy tutaj o, te deski. Z której strony? Z samej strony drabinki. I to nasze, i oto nasze łóżko dwupiętrowe. Gdzie o, mamy drabinki, żeby się spiąć na drugie, a tu mamy po prostu pierwsze, pierwsze, co nie? Tutaj macie e, enchanting. Dobra, ja się z wami żegnam, nara, cześć.